Dobra, my opuszczamy hotel, ale przed opuszczeniem pokoju pora na changa.
Co masz, kochanie?
O, czego ja nie mam? Dwa gorące tosty. Changa. Łe, mówiłem, że przyrżnie jak cholera. Witamy w kolejny dzień, kolejny odcinek. Grażyna,
Siemanko.
to jest ostatni odcinek z Chiang Mai. Zostało nam tylko kilka godzin. Teraz idziemy na śniadanie, ale wcześniej idziemy, wiadomo, po kawkę do seven eleven, bo jest najtańsza i najlepsza. Później śniadanko mango sticky rice i szukamy tam mnie fryzjera, bo już troszeczkę zarosłem, a już tak jak obwieś nie jechać do... nie lecieć do Krabi, to muszę jakoś wyglądać jak człowiek, nie, Grażynka?
Wypadałoby, bo już naprawdę włosy masz długie.
Dobra, to plan, plan, plan znacie, teraz zostańcie z nami. Zobaczymy, jak wyjdzie z realizacją. Patrzcie.
Fajne są te tosty.
Patrzcie to. E, tosty są za trzydzieści dziewięć, ale to jakieś takie lepsze. Burgery za na przykład za trzydzieści sześć. Burgery za czterdzieści pięć.
Tu są zwykłe klasyczne, one są za dwadzieścia dziewięć.
Tu są zwykłe tosty, są za dwadzieścia dziewięć. To są super, normalnie smakują ekstra. Kanapki, croissanty z parówkami za trzydzieści dwa, no. Pamiętajcie, że dycha to około złotówka.
To ugotowane jajka.
Gotowe, gotowane jajka po ile?
siedemnaście.
Niecałe dwa złote, niecałe dwa złote, nie?
Wiesz.
Tutaj są też gotowe dania. Jakby ktoś chciał. czterdzieści siedem, pięć złotych. czterdzieści dwa. Ryżyk z kurczakiem. cztery dwadzieścia. Parówki. Mała kawka za trzydzieści pięć. Tost za trzydzieści, to masz sześć złotych. Dwa tosty to powiedzmy dziewięć złotych za dyszkę. Możesz się najeść i napić na śniadanie w seven eleven. Oni ci to przygrzeją, otworzą, kawkę zrobią i złoto. Polecam. Kawka już jest. Pyszne, duże, zimne cappuccinko. I zaraz tutaj mamy restaurację, gdzie pan podaje najlepsze sticky rice, mango sticky rice na świecie. Więc to już tradycja. Ja mango znowu. Ty nie? Grażyna coś innego, ja wolę mango. Mango jest super. Najwyżej w kolejnej destynacji będziemy jedli co innego. Ostatnie mango sticky rice. Chodzimy. Więc tak, tutaj było mango sticky rice.
Było.
Tu wyobraźcie sobie, że jest mango. I tu jest mango i tu jest trochę ryżu. No przepraszam, nie zdążyłem, bo było tak dobrze, że musiałem to zjeść. A Grażyna dzisiaj mówi, że nie będzie jadła Szósty dzień z rzędu mango sticky rice i zamówiła sobie angielskie śniadanko. Proszę. Zobacz, księżniczka zaraz będzie jadła.
Takie angielskie, nie angielskie, ale... Ale ile można jeść mango sticky rice?
Ale wygląda dobrze. A, i masz główny składnik.
Mhm. Cebula.
Cebula. Smacznego, Grażynka.
Dziękuję. Matosz już siedzi u pana na fotelu. Pokazał mu zdjęcie, jak mniej więcej ma wyglądać, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zestresowany jesteś?
Nie w ogóle.
<laughs> Gotowy. <laughs> I za stówkę. dwanaście złotych. Ale ładnie.
Jestem fresh teraz.
Kurczę. Ale ładnie, no.
Kreska siedzi nawet, zobacz.
No, elegancko.
Nikt. Ja pokazałem zdjęcie, a tam była kreska na zdjęciu. Myślałem, że nie zrobi. A pan normalnie ładuje mi krechę. Kurczę ty, luksus.
Ładnie, ładnie zrobił, no.
No, zaraz mu napiszę opinię. Takich ludzi trzeba, trzeba promować. Ojej.
Bardzo się starał, no.
No, i tak delikatnie, jak chodzę u fryzjera gdzieś tam w Holandii czy w Polsce, to zawsze tą maszynką tak aż ci skórę próbują zedrzeć, nie? A tutaj nie, tak delikatnie, ładnie, miło i przyjemnie. Kurczę, super.
Pan też uśmiechnięty, miły.
No, dobra, to jest git.
Fajnie.
Idę się, idę wziąć prysznic. Będziemy się pakować i niedługo będziemy spadać. Dobra, my opuszczamy hotel, ale przed opuszczeniem pokoju pora na changa. Chcesz, Grażynka, trochę changa? To idziemy się wyczekować, bo tam już widziałem, ludzie czekają. My czekaliśmy do czternastej na pokój, no ale dobra. Niech mają. My idziemy na jakąś kawę. Graża nas teraz wyczekowuje. Poszli nas sprawdzić pokój. Powinniśmy odzyskać pięćset, e, pięćset batów kaucji. I teraz zmierzamy do hotelu, odebrać bagaże i zamawiamy taksówkę. Taksówka będzie kosztowała około stu siedemdziesięciu batów.
Nie taksówkę, graba.
Graba, przepraszam. Graba. sto siedemdziesiąt batów, czyli jakieś osiemnaście, dziewiętnaście złotych. I, ale to dość drogo ogólnie, bo to są tylko trzy kilometry, no ale, no ale takie są ceny. Ogólnie tak rozmyślaliśmy, żebyśmy z buta to przeszli, ale... <laughs>
Jeżeli chodzi o transport, to właśnie aplikacje typu Grab czy Uber w Azji działają najlepiej. Ze względu na to, że po prostu są najtańsze i nikt się na tym nie oszuka.
Dokładnie, masz, e, masz podaną cenę w aplikacji, tyle płacisz panu i, i cię dowozi. Jak cię oszuka, wystawiasz opinię i pan ma po prostu później problem, nie? Jak ktoś by był w Tajlandii, to polubi ten sklep bardzo. To jest taka nasza polska żabka. Jest wszystko, a nawet i więcej.
Więcej.
<laughs> Dokładnie. I ten dźwięk.
Co masz, kochanie?
O, czego ja nie mam? Dwa gorące tosty. Changa. I to kosztowało, nie wiem, z trzynaście złotych to wszystko. Jo, ale patrzcie tosty. Normalne, legalne, legitne tosty.
Za te około trzy złote one kosztują.
Życzę mi smacznego. trzy trzydzieści za tosta, ale masz ciepłego tosta yy, z szynką i serem.
Tak, tak.
No złoto, taka przekąska. No kto nie lubi tostów? Wszyscy chyba lubią tosty, prawda?
Chyba wszyscy lubią tosty.
No. Delicious. Tam odjeżdża nasz pan, naszą czerwoną strzałą. Grażyna załadowana.
My jesteśmy załadowani.
Idziemy.
Idziemy.
Uuu, schody na środku.
O.
Czekaj, ja mam telefon? Czy zostawiłem u niego? Mam, mam, dobra.
O, nie strach.
Oj, by było. Śmieszne małe lotnisko, takie dość poupychane. Ludzie czekają, tutaj twoje ziomki czekają z Indii. <laughs> Bilety już mamy, bagaże zostały oddane. Wszystko zgodnie z planem, lecimy na górę.
Tak.
Na odloty.
A wyobraźcie sobie, że e, obsługa lotu jest tak miła, że stworzyli taki mały problem, bo po prostu nie mogli nas usadzić razem na ten krótki lot.
No, babka tam chciała już dzwonić, załatwiać, żeśmy siedzieli ra- razem, a mówię, godzinkę bez Grażynki wytrzymam.
Ale miło z ich strony, naprawdę, że y, bardzo się starali i chcieli, nie?
Dobra, wchodzimy, bo tu już ochrona, nie mogę nagrywać. Dobra, jesteśmy już poza... Yy, Przeszliśmy kontrolę bezpieczeństwa. Oczywiście ja miałem troszkę wody, zapomniałem, musiałem dopić, ale hit, bo przede mną typiarka miała całego changa tego e, zero przecinek sześćset dwadzieścia mililitrów. No i wyciągałem jej tego changa. Patrzymy, co ona robi. No nie wyrzucisz changa. Otwiera changa i zeruje changa. <laughs> Ja pierdzielę. No hit sezonu.
Ladies and gentlemen, may I have your attention please? This is the pre-boarding announcement in Flight V C one one seven V C one one seven bound for Suvarnabhumi International Airport.
To co widzicie, to jest instrukcja, jak sikać do pisuaru. Co tu się musiało dziać, że ludzie musieli zrobić taką instrukcję przy każdym pisuarze, żeby po prostu do niego trafić.
We will start boarding in a few minutes. Please have your identification card and passport and boarding pass ready for boarding at gate number eleven downstairs.
<laughs> Nie rozumiem, nie rozumiem.
For passenger.
สัญญาณกรุณาเปลี่ยนเป็น Flight Mode หรือปิดอุปกรณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ Part and crew like to welcome you on board our Royal Orchid Service. Thank you.
Jak tam dużo lecisz?
Siedzimy na samym tyle.
Tam są kible. Dobra, lądujemy w Bangkoku. Trzy, dwa, hop. Łe, mówiłem, że przybrzmi jak cholera. Wiedziałem, czułem, bo masy powietrza się mieszały. Ja to wyczułem w powietrzu. Dobra, jesteśmy w Bangkoku. Witamy w Bangkoku, Grażyna. <laughs> Dobra, teraz szybka przesiadka i lecimy dalej. Bierzemy sobie z Grażynką jedzonko przed lotem do, do, na Krabi. pięć złotych. No i siemanko. Gdzie jesteś, Grażyna?
Jesteśmy na Krabi.
Na Krabi, na plażę, palmy, te sprawy, wiecie jak jest. W końcu trzeba się wygrzać, trzeba się wykąpać w końcu. Dwa loty. Chiang Mai, Bangkok, Bangkok, Krabi. Odbieramy bagaż, rzucam bagaż w hotelu, lecę na plażę i się chyba wykąpię, no, z, z radości. Nie obchodzi mnie to. Nic mnie nie obchodzi dzisiaj.
A już nie jesteś głodny?
Jestem jeszcze głodny, zapomniałem, że jestem głodny, ale priorytety są takie, że najpierw albo może jedzenie i później woda, albo zobaczymy, co, co złapię pierwsze. Ale na pewno jedę, idę dzisiaj jeszcze na plażę, to, to jest bardziej niż pewne. Plecaki odebrane. Przebiliśmy się przez morze taksówkarzy, którzy oferują oczywiście najlepsze oferty, ale już mamy Graba. Fakt drogi, kurczę, czterysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt batów to jest prawie pięćdziesiąt złotych, ale
Ale mamy prawie godzinę jazdy i to jest, e, nie, no powiedziałam, że ponad dwadzieścia, a w sumie niecałe trzydzieści kilometrów.
no więc no kawałek jest, więc też mają na to monopol, ale no Grab bierze najtaniej. Wydaje mi się, nawet nie pytaliśmy, ale wydaje mi się, że taksiarz by zawołał około tysiąca. Szukamy pana Nissana Almery, kurwa. W tym morzu, morzu samochodów.
trzynaście czterdzieści osiem.
Dobra, już go mamy. Wsiadamy, jedziemy i spra- sprawdzamy hotel, bo z tego co zdjęcia pokazują, to hotel mamy rakietę. Czyń, czyń, czyń honory.
Rączek.
Ach.
Zapraszam.
Zapraszam. Z buta wjeżdżam. Dobra.
Pachnie.
Pachnie.
Czyściutko.
Świateł, czyściutko, no i pachnie.
Ale pachnie taką czystością aż. Dobra.
Kibel, uwielbiam kible w Azji, jak są przeszklone, nie? Jak ktoś nie ma problemu z tym, to <laughs> możemy też coś takiego zrobić. Zobaczmy jeszcze ten balkon. Kurczę, jak to się wychodzi?
Grażyna? Pewnie do dołu albo do góry. Ale robi wrażenie. Jesteśmy po, po zmroku, więc tutaj zamykaj od razu. Nic nie widać, kurczę, ale... Ale z tego, co było w rezerwacji, to tam za mną rano będą góry. I gdzieś tam jest plaża. Zobaczymy. Co ty patrzcie?
Pluskwaczek!
Pluskwaczek w nowym hotelu. I co, nie ma?
Nie ma.
Mrówek też nie ma?
Nie ma.
Zbieramy się w klapki i...
I lecimy jeść. Mamy w ogóle e, cały e, tak jakby market z jedzeniem zaraz przy hotelu, także <laughs> idziemy jeść od razu.
Leci. No. Od razu.
Bo jesteśmy strasznie głodni. A w ogóle gdzie jest pilot?
No tutaj jest, mamy pilocik. Zaraz zobaczymy.
To jest od telewizora.
No a klima chciałaś?
No.
Aha. Ehm, dro, drodzy, drodzy parafianie. Zawsze taka jest zagwozdka. A to jest ustawione na dwadzieścia cztery niby?
Ale...
A wisi na... Jezus, no buraki z tej Polski.
No tak, przecież zawsze tam wisi. Ale za, w każdym hotelu jest szukanie i zawsze on tam wisi.
Cebuloza taka, my nie wiemy nigdy co jest co. Dobra, czy działa? dwadzieścia trzy. To pamiętajcie, jak nie będzie, to znaczy, że jest na ścianie.
<laughs> Z reguły jest na ścianie.
Dobra, Grażyna, lacze zakłada i lecimy.
Testing smaku.
Tak, pie pierwsze, pierwsze pad thai e, na Krabi. <laughs>
No jest wiadomo inaczej zrobiony.
No na pewno będzie inaczej zrobione.
Ale porcyjka taka strasznie mała.
To jest porcja e, na jedną komorę żołądka.
No. U mister Kaja lepsze.
Myślę, jaka lepsze, no.
Ale to jest w porządku.
Nie wiem co, ale porcja jest naprawdę, no. Takie pół porcji to jest, a cena jest jak za całą, nie? To jest w porządku, no. Grażyna, pierwsze wrażenie miasta?
Bardzo dużo muzułmanów. E, I bardzo dużo Indusów. E, wyjechałam z Indii, Indie przyjechały tutaj. <laughs>
Wiedzieliśmy, że to jest turbo turystyczna miejscówka, ale no jest mocno, jest mocno, naprawdę, no i no zaraz wam w sumie pokażę, o co chodzi. Jakby tak połączyć Łebę, Mielno, co tam jeszcze jest takie, rowy, yy, trochę New Delhi dorzucić, tak przemycić, może trochę Amsterdamu i to jest właśnie to, to jest tutaj, nie?
Z New Delhi.
Kurczę. Ogólnie nie wiem, czy to widać na kamerze, ale wygląda to tak, że jest kof na kofie i przy kofie jest jeszcze kof, a obok kofu jest bar, który ma kof w środku. No i co? To się dopiero, widzę, tutaj ludzie rozkręcają, bo teraz siedzą w knajpach, ale wieczorem prawdopodobnie jest tutaj gruba, gruba impreza jedna wielka. Jak nam się uda przyjść, jak nie padniemy dzisiaj, to... Bo jesteśmy, te loty naprawdę męczą. Góra, dół, góra, dół.
Tak, niby tylko, bo to były krótkie loty, po godzinkę z groszem, godzinka dziesięć, godzinka piętnaście, ale no mimo wszystko różnice ciśnienia robią bardzo.
No samo... No, robią robotę, nie? W głowie i to, i to męczy. Ale wyd- wydaje mi się, że to jest początek sezonu ogólnie, nie? Się skończył sezon deszcz... Pora deszczowa, zaczęła się pora sucha. Choć jeszcze widzę, tu jest mokro, dzisiaj musiało tutaj padać. Ale już turystów jest od groma. Ciekawe, czy będą teraz wołać masaż, jak idę z Sarką. Uwaga. Zaraz zobaczymy. Hello! Mama mnie woła na masaż. Tam het het na końcu ulicy. Nie wiem, czy to już będzie widać. Chyba już widać stąd. Tam jest już plaża. Wiedziałem, żeby przyjść na plażę. Znalazłem dwie, dwie dychy. <laughs> A ten, jeszcze tak obstawialiśmy z Sarką, czy przy, yy, przy promenadzie, to jest promenada można nazwać?
Tak.
Yy, będą bary. Na całej długości tam. Wszyscy tańczą. Dobra, patrzcie to, ale nie będzie, nie wiem, czy coś widać. Jest woda. Jest w końcu Zatoka Tajska, idę tam. I łódeczka. Wow, ale puściutko, nikt nie chleje tutaj. Nikt nie chleje, Grażyna. Wiesz, co znaczy? <laughs> Jest woda, patrz to. Coś czuję, że jest cieplusiunia.
Jej.
Jest cieplusiunia.
Lecę.
Jak tam? W końcu, nie?
Ojej.
Ale jest zupa. Jestem zadowolony. W końcu po tak długim czasie weszliśmy do wody, ale Jutro rano tu przyjdziemy, to wam pokażę, bo na pewno tam stoją łódki, te typowo e, tajskie. Tu już stoi jedna na wejściu. No i plaża jest het, het, het tam długa. Choć bardzo w sumie wąska.
Ale... Bo to nie, nie jest, bo to jest ta plaża taka miejska, ta główna plaża. Możemy zawsze pójść w jedną albo w drugą stronę i ta plaża wtedy tam dalej jest e, trochę szersza. I w ogóle w tamtą stronę jest Railay Beach. Byliśmy tam za pierwszym razem i tam w ogóle jest super plaża.
A, no tak. No. Ja widzę, że tutaj w ogóle tu są góry.
Tak.
Powinny tu być, tam są góry, tam są góry i tam są góry.
Tak, i te łódki stąd startują. Prawdopodobnie codziennie można sobie kupić po prostu rano rejs i wrócić wieczorem i tam z,
Tak, dobra, jutro będziemy... Jutro będziemy to ogarniać.
e, klapek ci.
Gdzie?